Hej, hej ludziska, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Assassin's Creed cztery. E, słuchajcie, jesteśmy przed kolejną misją fabularną, e, do której płynąłem i płynąłem i płynąłem i dopłynąć nie mogłem. Przeszło trzydzieści chyba trzy minuty, kurczę, trwał filmik, gdzie tak naprawdę tylko żeśmy płynęli. Ale dobra, idziemy. Idziemy na tą miejscówę. Wpłynęliśmy do fortu. No, ciekawe, co to będzie się działo. Uuu, nice. Jakaś naprawdę większa miejscowa. No, no, no. Kingston. Kingston? <laughs> Serio. Um. Dobra, wiecie co? Co my tu mamy? Ocal piratów. Ocalimy piratów, czy nie ocalimy piratów? Jeśli, jeśli nam się uda. Jeśli tylko nam się uda, to dlaczego by nie? Chociaż może być kiepsko, zaraz zobaczymy. Czekajcie.
Sail with Ben himself, I heard tell.
O cholera. Gnoje.
I do not know who you be, but by all that is holy, it is not me.
Nie wiem, czemu ja mam sztyleta, a nie mój sztylecik duży. To jest dziwne. O kurde! Co to było? Dobra. Dobra, zabójstwo. Uwolnij piratów. No i co teraz? Aha, jeszcze ten gnojek chyba. Wow! Mi wykurwił. Mogę w sumie postrze- postrzelić. Byłby spokój. Wow! Nie to. Aha, my strzałki mamy. No spoko.
Captain Kenway, just in time. I'll see you back aboard.
Kapitan Kenway, w samą porę. Dobra. Tutaj mamy misję. Że co? Tam coś też mamy do uwolnienia. Dobra. Wyjebane. Eee, czekajcie, czekajcie. Jeszcze miałem coś jedną rzecz zobaczyć. O właśnie. O. Miecze. Miecze, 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 a nie jakieś tam pierdoły. Dobra, idziemy z misją.
Here's how it goes. Torres meets with Prince, carrying a portion of the ransom, saying the rest is close behind. When we see the sage, you bring in the rest of the gold, make the swap, and get out. I'll be watching all from close by.
No, Kenway, you run this scheme alone at the risk of losing the faith of your crew. It makes me ill to think of you bartering with that wretched slaver.
Come on, mate. Once we have the sage, we'll all be rich.
Not if young Master Kidd gets to him first.
Kid. Jesus. That lad's here to kill him.
Edward, what the hell are you doing here?
I'm tailing these men to the sage. You hold off till he appears.
Dobra, wzroku tego sokoła, ta. Czyli mamy ich śledzić.
Almighty Jesus. Stay in my for a time, but not long.
O kurde, ja mam tam wejść do środka, serio. Czekajcie, tu muszę... O, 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 o. Dobra, mamy ich. Dobra, idźmy za Kidem. Wiem mniej więcej co robić.
How long has it been since our last meeting, Senor Prince? A year?
Near eighteen months. You first described this Roberts fellows to me in November of seventeen fifteen.
O kurde! Ja pierdzielę! No nie wierzę. Desynchro, jeszcze w takim miejscu, gdzie już byliśmy, no nie no. Przesada, przesada. Kurwa, od początku, no jak mnie to wkurwia.
Edward, what the hell are you doing here?
I'm tailing these men to the sage.
To jest naprawdę wkurwiające.
Hold off till he appears.
The sage is here.
Aye. And Prince is leading us straight to him.
All right, Jesus.
Powinno to, kurczę, iść...
They might be worth your time, but not you.
E, nie wiem, no w parze, no jakoś powinno co chwilę zapisywać się, a nie... Jakie pierdzielenie. Masakra. Baza danych Animusa? O co tu chodzi? Rzut nożem, co my tu mamy? Mapy skarbów.
How long has it been since our last meeting, Senor Prince? A year?
Strzałki usypiające.
Near eighteen months. You first described this Roberts fellow to me in November of seventeen fifteen.
Dawaj, kid. Lecisz. Okej, ja pójdę po tej stronie może. Aha, jesteśmy neutralni w tym momencie, jak gdybyśmy z nimi gadali.
Ah. Much has changed in that short time. None called me governor, for instance, before I quit that post last year.
Okej.
Oh, I was not aware.
No po prostu błąd popełniliśmy i to taki, kurczę, dość duży.
Couldn't help you, could you, Jimmy? Sticking your nose into things you can't understand.
You're making me nervous, kid. Keep your blades taut.
O kurde.
So many churches
Just my bloody luck.
and millions that lack slavery.
Two major targets, and I'm catching and killing them both.
O, daleko już zaszli.
Convert them?
Steady, Jim. We're close. Don't worry.
God knows, Torres, there's none here so foolish as that.
O, co my tu mamy?
Foolish? How do you mean?
Is it not a sin to enslave a fellow Christian?
Czy on włazi tam?
Therefore, to transmute a slave's soul from animal to man would be tantamount to inviting...
No i dobra, teraz pytanie, jak ja mam się tam niby dostać gdzieś?
Forgive my impatience, but how far is it?
We are nearly there.
Ups, tu jest dwóch typów. O, takie szmery bajery. Gdzie ten młody jest?
I find your bearing appalling, Prince. I believe all thinking, feeling men deserve respect and opportunity.
Ah, you Spaniards. Your long ties to the Moors have diluted your blood and softened your hearts.
Gdzie oni idą?
This is not to say I believe in the natural equality of all races or sexes. Surely men of talent and intelligence should be. But there is no true profit to be gained by the practice of slavery.
Aha, teraz musimy chyba tutaj się wdrapać.
In the short term, it makes us money, see.
Na górę.
But in the long term, it may render us the victims of our own success.
Ah, but you and I, sir, old As we are, will not live to see that unfortunate day. So why bother?
O Jezus! Zauważyli mnie, fuck.
For virtue, if nothing else.
Niedobrze, niedobrze.
Virtue? Oh, Torres. I have no wish to waste my day chattering about slaves and their pitiable condition. Let us conclude this transaction, then celebrate as friends.
Spróbujemy może tam do góry wskoczyć. Czyli tędy. Tu ich widzę.
Watch what you step, boy!
O! Tu jest typ. Giń, kurwo.
For virtue, if nothing
Że on i tak nie zginie. No, przynajmniej uspaliśmy dziada.
Virtue! Oh, Torres. I have no wish to waste my day chattering about slaves and their pitiable condition. Let us conclude this transaction, then celebrate as friends.
No ja pieprzę, gdzie oni łażą, no. Ups. Aha, musimy podsłuchać rozmowę. O, o.
Are there stories about you?
Nie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie.
You were a top-notch warrior for a time.
else. Your servants in my family, my long line of
Cholera, cholera, cholera.
Only I feel I have too much money and not enough years.
Speaking of stories, Prince, I've heard it said you were with Henry Morgan the day he sacked Panama.
Wow, udało się, dobra.
sixteen seventy-one, was it?
Oh, it's all true, yes. But let us not overesteem the honors forged and won on the battlefield. That skirmish was a deadly one and a tremendous waste of coin and resources.
Mam nadzieję, że nie pójdą tam gdzieś prosto. O, o.
It wasn't until many years after that I sheathed my sword in favor of a far safer and yet more profitable venture. Capital and resources. That's where money is made.
Ha, można i tak.
And sir, let me tell you, honor bought is more enjoyable than honor won, if a touch less permanent.
Okej.
I grow tired of this world. We must be close.
Okay. Ups.
Yes, just here.
O, jest młody.
We must be on equal footing, you see. I don't trust Templars any more than you must trust me.
Ale ich tu jest.
If I had known you were so skilled, I'd have brought you a bouquet of flowers.
W sumie wiecie, bardziej się kurczę skupiłem na tym, żeby nie zostać złapanym, nie zostać zabitym, kurczę, i żeby nie zdesynchronizować rozmowy.
I do not have one. For the money, I suppose. Ah, sons of money. You, um...
Niż właśnie na tym się bardziej skupiałem niż na słuchaniu ich.
alone, Torres?
Not alone, but certainly without Torres. I took passage aboard a British merchant's brig.
Ah.
Oho, coś się dzieje.
Now's the time.
No. Not until we see the sage.
Here's a quiet spot. I'll see the money.
This is a portion of the ransom. The rest is close at hand.
It pains me to traffic someone of my own race for profit, Mister Torres. Tell me again, what has this Roberts fellow done to upset you?
Is this some form of Protestant piety I'm not familiar with?
Perhaps another day.
What?
Next time, see to it that we are not followed. Deal with this!
O kurde. Jakim cudem? Jakim cudem?
You cocked up my kill, Kenway.
For a better cause.
Ho, ho, ho! Ja pierdzielę. Okej, jeszcze jeden typo.
You lost your chance, man.
No i po nim.
I'm going after Prince.
Dlaczego mam złapać Kida?
No!
Aha, żeby on nie zrobił nic głupiego. No, biegnij!
Not this time, Kenway.
Kurde.
Money!
Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
Come on, man! We can work this together!
You had your chance.
No co jest? Czemu on nie chce biegnąć?
Stay your blade, kid! Wait!
Szkoda, że go nie mogę... No, o fuck, na przykład podstrzelić czy coś. Mamy go. No! Mamy go. Dobra.
Damn you old scratch, keep your natty hands off me!
I can't let you kill those men, kid. Not until I found the sage.
I've been stalking that pig for a week now, charting his moves, and here I find not one but two of my targets, and you rob me of both.
Patience, man. You'll have your kills.
When I locate the sage, you're helping me take Prince. Got that?
Dobra, spoko, kurczę. W gorącej wodzie kąpany. Dobra, misja ukończona. Strzelców żeśmy nie pozabijali, ale w dupie to mam. Okej. <clears throat> Gdzie my teraz mamy iść? Mamy iść tutaj. Wiecie, gdzie ja bym się wybrał, bo jestem bardzo blisko tu. Mam ogromną chęć dorwać się do tego... Do tego gniazda. Jak tu wyjść? Po pnączach? Nie da się. No to może być ciekawe. My się tutaj dostaniemy na górę tędy? Damy radę? Damy radę. Pewnie, że damy radę. Po krzyżu? Pewno. Hopla, hopla, hopla. Jakie ładne witraże w ogóle, o proszę. Po deseczkach. Uuu, nie chcę po deskach wyskoczyć. Tego to jeszcze nie widziałem. No. Po oknie. Pyk, pyk, pyk. Hopla. No, żeby nie spaść. Okej, synchronizacja. Właśnie, to chciałem zrobić, kurczę, żeby przynajmniej widać było ten teren. Coś pięknego, dobra. Dobra, dobra, dobra. Tu mamy już, widzę, jedno odkryte. Ale jest! Uuu, jaka ta wyspa jest duża! Nawet nie zauważyłem, że ona jest aż tak duża. Średni poziom. Tutaj też średni. Dobra. Eee, szybka podróż na łódź. To nas nie interesuje. Um, co my tu jeszcze możemy zrobić? Wiecie, co ja bym zrobił? Ja bym zrobił taki mykens, żebym jeszcze to odblokował. Ta, jak tu skoczę, to się nie zabije? No co wy? Ale jaja. No to pierwszy raz słyszę o takich metodach, ale dobra. I to jest taki kawał. No dobra, mo można i tak. Kto skoczkowi tam zabroni? Zwłaszcza takiemu. Um, <clears throat> ja bym z chęcią odblokował to wszystko. Naprawdę. Znaczy wszystko. Może i nie, nie wszystko, ale przynajmniej właśnie te tereny bym z chęcią podblokowywał. Znaczy ten i ten. Chyba będę miał do większości wtedy już dostęp tutaj, gdzie są misje. No to jest pomocne. No widzicie, do tej, do tej pory miałem widoczność, a teraz już nie mam. Tak naprawdę nie wiem, gdzie biegnę. Jestem w ciemnej dupie. Po chuj mi oko.
Nie wiem, po co mi oko, no ale dobra. Dowiedz się, kto ma klucz. Aha, dobra. To jest to dziadostwo. Też tego nie lubię. Tylko że tam można trochę fajnych rzeczy też dostać. O, wo, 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 wo. Jo pierdzielę, myślałem, że już zeskoczy, zeskoczy całkiem z tego komina. Dobra. Mamy pięknie odblokowane. Tu jeszcze mamy. Tu jeszcze mamy dwa. Jeszcze mamy wciul tego. Hmm. No ale dobra. My mamy... O! Tu jest też ten... Czekaj, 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 wróć, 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 wróć. O! Pyk. Tutaj mamy odblokowanko. Hopla. Czyli zanim jeszcze misję zrobię, mogę sobie odblokować troszkę rzeczy. Nie wiem, czy się opłaca, kurczę, tych zabijać typów? Chyba nie. Można by było. Ale czy jest sens? Musimy jakoś się wdrapać na to. I to chyba było w ten sposób. Chyba tak. Albo i nie. Dobra, czekajcie. Tutaj jest o. Tu jest to. Tu jest to. Tutaj. Teraz tutaj. O. O! Jest coś. Hmm. Tak myślałem. Tak myślałem, co za dziadostwo. Hmm. A nie da się jakoś tą stroną? Czyli wiecie, czyli tak bardziej od lewej? No tutaj coś przecież jest chyba. O. No właśnie. Tędy, tędy, tędy. Hopla. No i po co sobie życie utrudniać? O. I tu od razu mamy misję. Ale sobie najpierw zsynchronizuję to. No i Kit siedzi tutaj na górze i czeka na nas, czyli tak czy siak musielibyśmy się wdrapać.
Okej, zobaczmy. No i ładnie już teren odblokowany. Mniej więcej ładnie, nie? Strasznie dużo tych zleceń w ogóle, tego wszystkiego. Ja pierdzielę. Łowy na templariuszy. Jezus, ile tego jest, masakra. Nie, jakieś muszę to odpalić oczywiście na live. Dobra, koniec, słuchajcie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapę w górę. No i do zobaczyska w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!